Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Tu wszystko jest możliwe, zwierzęta są szczęśliwe, a dzieci wiem coś o tym, latają samolotem. Nikt tutaj nie zna głodu, nikt tu nie czuje głodu i nawet ja nie kłamię, nikt się nie skarży mamie. Witajcie w naszej bajce, słoń zagra na fujarce, Pinokio nam zaśpiewa, zatańczą koło drzewa. Bo z wami jest weselej, ruszymy razem w knieje, a w kniejach i dąbrowa, przygoda już się chowa. My ją znajdziemy sami, my chłopcy z dziewczynkami, a wtedy daję słowo, że będzie kolorowo.
Posłuchajcie, oto bajka. Pewna kaczka zniosła jajka. Na podwórku w cieniu krzaczka, na swych jajkach siedzi kaczka. To ja kaczka kwa, kwa, kwacze, popękają jajka kacze, lecz zostało jajko szóste. Czyżby w środku było puste? Niebo oto za rzecz się stała niesłychana. Jaka wyszło pisklestwo, że całkiem raczej szarobure i urodę miał raczej inną od Przyszedł, przyszedł stary piesek Burek, znany ze swych awanturek. I
Wśród kaczątek bardzo rzadki to wyjątek. Niesłychana wprost rada. Trzymać go tu nie wypada. Taką radę kaczce dam, poszczekując hał, hał, hał.
Idzie stary piesek Burek, znany ze swych Myśli Stusiek i opowiada. Mówił kurek. To, to stworzenie ma nie kacze pochodzenie. Szyja nie jest dosyć długa. Wypraw lepiej i odpoczął. Taką radę kaczce dał, jęcząc głośno miał, miał, miał. Dziwnie wam się wyda, wiem, że kot tak się wgadał w pień. Brak niezwykły ryku, wszyscy zgoni się i piały. Słyszysz kogut i wzdechał. Kukuryku, a to draka, to dopiero jest za kałuża, Małgorzata nie widziała. Kaczka była cudowna i kocha całe stadko, lecz obawiam oczka przyglądała się kaczkom i wyglądał niedaleka, bawił się na kwiatach.
Pak, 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 rzecz niepojęta, śliczna, żółta, niuńka święta. Innym matkom takim życzę, lecz to cechy ma indyki. Skąd się indyk wziął w rodzinie, muszę sprawdzić, czy popłynie.
Fak, fak, fak. Hał, hał, spójrzcie no, ten dziwak to doprawdy świetny pływak. Miał jak trzyma się na wodzie.
Nie ma takiej rasy w rodzie, to kaczątkom tak, tak, tak.
Cieszę znowu do skoku i się ciszę wzięła. Ale Mruczek tak przy burku rzekł do kury na podwórku. Pisklę brzydkie jest okropnie, taką kaczkę nie gęsi. Popatrz, pływa kaczka tak i mówi pak, pak, pak. Gdzie jest moja? Jaś kaczorek taką Pire kosim szarym głosem płakał nad czymś smutnym i mrocznym. Kaczuszki takie ładne są, co mam zrobić z brzydotą swą?
Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, nie kocha sobie na świecie. Brzydkie kaczątko, brzydkie kaczątko, byłoby lepiej, gdyby znikło. Cik, cik, cik. Choć mi trochę mamy szkoda, idę tam, gdzie wielka woda czeka po mnie w podwórku, kogucie, indyku, mruczku, kurku, nie za, nie zatęsknię do nich, nie, bo tu nie kochano mnie. Poszedł więc na krótkich nóżkach po bezdrożach gdzie cóżka, a się dawno nocą porą do Suwałk nad jezioro, a tam ujrzał widok taki. Ojej, co to są za ptaki? Długoszyje, śnieżno-białe, nieprzystępne i wspaniałe. Te, znam się na tym dosyć słabo. Jak się nazywają, żabo? Kum, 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 wszyscy o tym wiedzą wszędzie, że te ptaki to łabędzie jutro lecą na południe, czeka ich daleka droga, bo nadciąga zima sroga. Żaba ta nie była, poleciały się dwa łabędzie. Do luty naleciały, kiedy się porozpylały. Do okna misia kładła, do jeziorku wsadziła. A kaczorek ranną porą poszedł dróżką nad jezioro. Słońce zeszło poza chmurką czerwcową przeszli chmurką. Kum, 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 jeszcze cierpliwości nieco, już na pewno do nas lecą. Minął tydzień, dwa, może już był nad jeziorem. Tak jak zawsze śnieżno-biały i wspaniały, w tym królewskim majestacie, a kaczątku rzekł. Maja. Bracie, chodź tu do nas, nie by, by odłączał się od stada.
Nie trać czasu, chodź, dobry brat i sióstr cioć. To sen chyba, przecież ja jestem tylko brzydkie kaczątko.
Aha, pożartować lapsy, to ma być potomek kapsy. Przejrzyj się z wiadrem wody. Jesteś piękny, jesteś młody. Zobacz sam, zostań z nami, króluj nam.
Nigdy bym w to nie uwierzył, gdybym nie mógł sam zobaczyć, że się można tak zobaczyć, że się można tak odhaczyć. Jeszcze młodzi skończyć bajka, to się da się odbijać.
Kto śmieje się z drugiego, wyśmiany sam będzie, gdy brzydki kaczątek wyrosł łabędzie.
Julia.
Kiedy tata jeszcze smacznie śpi, ty przewraca się na drugi bok. Mama już po domu krząta się, dla mamy wcześniej wstaje dzień. Za oknami jeszcze cichy mrok, gdzie samochód przełknie jak na złość. Mój walizkę już do drogi gotów jest, dla mamy wcześniej wstaje dzień. Piosenka dla mamy, dla wszystkich naszych mam. I piosenkę zaśpiewamy, niech żyją, żyją nam. Piosenka dla mamy, dla wszystkich naszych mam. I piosenkę zaśpiewamy, niech żyją, żyją nam.
Mamie nigdy się nie dłuży dzień. Mama wszystko musi mieć. Nawet gdy zmęczona bardzo jest, do nas zawsze śmieje się. Kocham mamę, ona kocha mnie, bo wie, co jest dobre, co jest złe. Dobra, dobro najładniejsze z mam, gdy dorosnę, świat jej dam. Piosenka dla mamy, dla wszystkich naszych mam. I piosenkę zaśpiewamy, niech żyją, żyją nam. Piosenka dla mamy, dla wszystkich naszych mam. I piosenkę zaśpiewamy, niech żyją, żyją nam.